Zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. Koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego. Lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R U B. Lekarz dyżurny miasta C. Lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. Koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego. Lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R U B. Lekarz dyżurny miasta C. Lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. Koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego. Lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R U B. Lekarz dyżurny miasta C. Lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. Koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego. Lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R U B. Lekarz dyżurny miasta C. Lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku. Koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R u B. Lekarz dyżurny miasta C. Lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R u B, lekarz dyżurny miasta C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R u B, lekarz dyżurny miasta C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku podczas zdarzenia masowego lekarzem koordynatorem zostaje A. Lekarz nadzorujący zadania z S O R u B, lekarz dyżurny miasta C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku D. Konsultant wojewódzki z zakresu medycyny ratunkowej gwiazdka gwiazdka, ukryj podpowiedź gwiazdka gwiazdka C, lekarz zespołu wyjazdowego. Który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku koordynatorem podczas zdarzenia masowego zostaje lekarz zespołu wyjazdowego, który jako pierwszy przybywa na miejsce wypadku.